Elżbieta Zającówna, ikona polskiego kina, znana z roli w kultowym Vabank, niestety opuściła nas, pozostawiając po sobie niezapomniane kreacje oraz głębokie ślady w sercach kolegów po fachu i fanów. W swojej karierze filmowej zdobyła nie tylko sympatię widzów, ale również uznanie wśród innych aktorów. Teraz, po latach świetności, jej wspomnienia są żywo podtrzymywane przez tych, którzy mieli szansę z nią współpracować. Ostatnio Małgorzata Potocka podzieliła się swoimi refleksjami na temat pracy z Zającówną w jednym z najnowszych wywiadów. Wiadomość o jej niespodziewanej śmierci zaskoczyła i poruszyła media na całym terenie Polski. Mimo że aktorka zmagała się z problemami zdrowotnymi i wycofała się z branży kilkanaście lat temu, jej niezapomniane role, zarówno w filmach Juliusza Machulskiego, jak i w serialu Matki, Żony i Kochanki, sprawiły, że pozostała w pamięci licznych fanów. Wśród wielu wybitnych postaci polskiego filmu, które dzielą się swoimi wspomnieniami, znalazła się Beata Tyszkiewicz. Legenda lalki, która miała przyjemność współpracować z Zającówną, wyraziła swoje uczucia, co za smutek. Bardzo mi trudno to pojąć. Pozostała mi w pamięci jako nasza przynęta z Vabanku. Przykro mi, wyznała w rozmowie z Pudełkiem. Małgorzata Potocka, w rozmowie z Jastrząb Post, otwarcie wspomina swoje ostatnie chwile z Elżbietą Zającówną, znaną z roli Hanki Trzebuchowskiej. Obie aktorki nawiązały głęboką przyjaźń podczas pracy nad kultowym serialem Matki, Żony i Kochanki. Długo razem pracowałyśmy. Byłyśmy wyjątkowo zżyte w tym okresie. Wydaje mi się, że to był specjalny czas zarówno dla niej, jak i dla mnie. Świetnie się dobrałyśmy i zaprzyjaźniłyśmy, wyznaje siedemdziesięciojednoletnia aktorka, reżyserka i producentka. Mimo rzadkich spotkań, utrzymywały stały kontakt. Może nie wydzwaniałyśmy do siebie codziennie, ale z pewnością każde spotkanie kończyło się tym, że zaszywałyśmy się gdzieś w kącie i się sobie zwierzałyśmy, dodaje Potocka. Kilka miesięcy przed śmiercią Zającówny, obie aktorki miały okazję do kolejnego spotkania. Potocka, wracając wówczas z obozu sportowego, zaproponowała swojej przyjaciółce udział w wydarzeniu odbywającym się w miejscu, które dobrze znały. Mówię jej, słuchaj, w tym samym miejscu co kiedyś. A ona na to, och, jej, to świetnie, to może pojedziemy wspólnie wiosną, kropka.
Opowiadała Małgorzata. Niestety, niespodziewane odejście Elżbiety pokrzyżowało te plany. Zapraszamy do dzielenia się w komentarzach waszymi wspomnieniami o Elżbiecie Zającównie i rozmowach, które na zawsze pozostaną w pamięci jej fanów. Jakie inne role Elżbiety miały na was największy wpływ?